Hej, siemanko, z tej strony mati765, a to jest już kolejny film na moim kanale i dzisiaj będziemy trollować moich znajomych skinem po światach, z którą jest emotka Lewitacja. Dzisiaj akurat 27 września wyszła i odebrałem na telefonie Samsung Galaxy S10e i jest do odebrania na 15 telefonach. I zapraszam was na filmik. Dobra, halo, siema.
No halo.
Co tam u ciebie?
No wszystko dobrze.
Ta? Dobra.
Jedyną smutną rzeczą jest to, że Iconic nie doszedł.
Mhm. To smutno. Dobra, pokazać ci coś, co mam nowego?
No. No, spoko.
Serio? Tylko taka reakcja?
Nie no już naprawdę, całe Allegro się tym zapchało.
Bo generalnie to możesz YouTubka pozdrowić.
A to pozdro.
No, sobie nagrywam odcineczek reakcji znajomych na nowego skina poświata. No halo, Bober, siema. Halo, Bober, jesteś? Jesteś, możesz coś mówić? Byłoby fajnie.
A, no ja nie wiem, jak do dołączyć, to musisz chwilę poczekać, bo ja muszę słuchawki podpiąć.
Aha, dobra.
No, masz tego nowego skina, bo ja go nie mam, bo mi nie pokazuje się.
Co?
Mi nie pokazuje tego skina w ogóle, jak wchodzę na telefonie.
Mhm.
A kiedy pisałem na tym, na Fortnite Polska.
Kupiłem sobie nowego skina w tym sklepiku. Chcesz wiedzieć jakiego?
Czekaj, ja zgadnę. A po lewej czy po prawej stronie?
No zobacz, co mam.
No ja też to będę miał, tylko nie wiem, dlaczego ja tego w sklepie jeszcze nie mam.
Generalnie to możesz YouTubka pozdrowić.
O zaraz, ale jak to zrobić?
No.
Bo ja tego nie mogę zrobić.
Normalnie, bo nagrywam sobie odcinek, tak jak kiedyś było z Iconikiem, to teraz nagrywam odcinek z tego skina.
Zrobić.
Ale jest sam skin i emotka zintegrowana i to wszystko. Halo, Budyń.
No hej, co tam?
Siemanko, Budyń. Co tam u ciebie?
No, no.
A dobrze, dobrze.
Nie mam fałdolców.
Dobrze. Pokazać ci coś, co kupiłem w sklepie?
No dawaj.
Halo, żyjesz?
No ale gdzie to ty masz? Bo ja tego nie...
No. Wejdź na lobby.
No wiem! Wiem, co masz, tylko skąd to masz, bo ja tego w sklepie nie widzę, a wczoraj też nie widziałem.
To sobie odebrałem po prostu. Musiałem jakąś wymówkę zrobić. Generalnie to możesz sobie YouTubka pozdrowić.
A ile masz fałdolców? Ile masz fałdolców?
4400. Generalnie to możesz YouTubka pozdrowić.
Dzięki, Mati.
Halo. Robson jesteś?
No jestem.
Siema Robson, co tam?
Co tam, co tam?
Co porabiasz?
No jakoś leci chory, w domu siedzę, a co? A no, gram w Fortnite.
Aha. Pokazać ci coś nowego, co sobie kupiłem w sklepie?
No, dawaj. No nieźle.
Fajny ten skin ci powiem, taka poświata. Ma zintegrowaną emotkę. Generalnie to jesteś nagrywany, więc możesz YouTubka pozdrowić.
No, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra, to pozdrawiamy mamę i tatę Robsona. A akurat tak sobie pomyślałem, bo dzisiaj odebrałem tego skina, bo dzisiaj wyszedł i mówię sobie, nagram dzisiaj odcinek właśnie z tego. Z reakcji znajomych na tego skina właśnie nowego.
Rela. W sumie spoko skin.
No, on dużo na telefonach jest bardzo, chyba z 15, jeżeli dobrze pamiętam. Ale dostajesz tylko, tak samo jak z ikonki, dostajesz tylko tego skina, no i emotkę, która jest tylko w tym skinie. Halo?
No.
O, dobra, teraz cię słyszę, bo wcześniej cię nie słyszałem. Dobra, co, siema, co tam u ciebie?
A. No nie wiem nic. Ale co chciałeś pokazać?
Chcesz coś zobaczyć?
No mógłbym. Aha.
Dzisiaj odebrałem. Generalnie to możesz sobie YouTubka pozdrowić.
A ja pozdrawiam YouTube'a.
No, w sumie dzisiaj odebrałem właśnie.
Dobra. Też bym to chciał mieć.
Fajny ten skin ci powiem.
A to jest legendarna emotka, serio?
To jest, no ta emotka jest tylko przy tej babce. Ona jest zintegrowana.
Ale to jest legendarna?
Tak, ta babka jest legendarna.
A czy ta emotka?
A ta emotka to nie wiem, bo ta emotka jest zintegrowana w tej postaci.
Aha.
Jak gram tą postacią, to tylko ona ma to.
Mhm.
A tak to fajna jest, ci powiem. Chciałbyś kogoś pozdrowić?
No.
Nie wiem.
No to twoja decyzja.
Nikogo teoretycznie.
Nie? Halo, Ireneusz.
No halo.
Siemanko.
No cześć.
Co tam u ciebie?
No nic.
Tak? Chciałbyś coś zobaczyć?
Co zobaczyć? Ja co to za skin? Fajne.
Mm? Nowy skin od Samsunga. Fajny ci powiem. Taki poświata się nazywa po polsku. Generalnie to możesz sobie YouTubka pozdrowić.
No pozdrawiam.
No i super. A tak kogoś, nie wiem, jakiegoś kolegę czy coś takiego, kogoś pozdrowić? Osobiście czy nie?
Nie.
Nie chcesz? Dobra. Halo.
Siema.
Siema Małgorzata, co tam u ciebie?
Git.
Tak? Chciałbyś coś zobaczyć, co sobie nowego kupiłem?
No. O kurde. Glow, ja walę, masz jeszcze ikonika.
Mm.
O ja.
Fajny glow ci powiem.
O.
Nowy skin od Samsunga. Fajny. Generalnie...
Ja też mam chyba coś rzadkiego.
No. Mm. No, generalnie to możesz YouTubka pozdrowić.
Pozdrow ty.
Mm. A kogoś samo osobiście chciałbyś pozdrowić?
Ej.
Kogoś kolegę czy coś takiego?
Pozdrawiam ciebie, Konrada, a jeszcze różnych ludzi, twoich widzów.
Dobrze, dzięki. No halo, siema Pablo.
O, siema.
Co tam u ciebie?
A, dobrze.
Dobrze? Chciałbyś coś zobaczyć, co sobie nowego kupiłem?
Co żeś kupił?
A takiego skinka.
Nie no, na serio?
Nie, nie na serio, no wcale go nie mam, wiesz?
Nie, chłopie, zazdroszczę ci go.
No fajny jest, mega, mi się bardzo podoba.
Co?
Taki o. Nie no, generalnie to mógłbyś YouTubka pozdrowić.
Ja. To pozdro YouTube.
Mhm. A tak kogoś osobiście samego pozdrowić, jakiegoś kolegę, nie wiem.
A całą rodzinę.
No i super.
No dzień dobry.
No halo, siema Rico.
To Fortnite zostały usunięte, co nie?
Ta, dobra, sprawę mam do ciebie. Kupiłem sobie nową rzecz w sklepie, chcesz zobaczyć?
No, jaka sprawa? No. Spoko.
Mhm. Tylko taka reakcja?
Fajny skin. Nie jestem jakoś zdziwiona.
Generalnie to możesz sobie YouTubka pozdrowić.
No, dzień dobry.
No, dzień dobry. Śmieszny ten skinek, ci powiem. Taka poświata.
No, podoba mi się.
Taka emoteczka.
Tu.
Dobra, halo, teraz działa.
No.
Siema.
Siema.
Dobra. Kupiłem sobie coś nowego w sklepie, pokazać wam?
Ta.
No to dawaj.
Ona jest w sklepie?
Na telefonie.
Tylko na telefonie jest?
Mm.
Aha.
Generalnie to możecie YouTubka pozdrowić.
Aha. To beczka.
Mm.
A co YouTubka? Co?
Pozdro.
No nagrywam to i będzie tak jak z tamtym ikonikiem, reakcje znajomych na skina glow.
Co?
A za co ona jest?
Na telefonie jest do odebrania, tak jak było z ikonikiem.
No właśnie.
Masz za 0 zł.
Aha.
Jest na 15...
Tylko na ten telefon?
Jest na 15 modelach, na 15 modelach Samsunga jest do odebrania.
Ja. Że mam ten. Ja mam Samsunga 40.
No to jest tam chyba na A7, na...
Czy to nie?
Nie wiem, byś musiał tam sprawdzić sobie na stronie. Halo, siema Access.
Elu.
Co tam u ciebie?
Dobrze.
Ta?
No.
Pokazać ci coś, co sobie kupiłem nowego?
No dawaj. Serio?
Mhm.
To nieźle. Bierasz placyka?
Generalnie to możesz sobie YouTubka pozdrowić, jakbyś chciał.
Okej.
Bo nagrywam sobie reakcje ludzi na skina glow.
A masz live'a czy odcinek?
Odcinek.
Ok.
To jak, chcesz pozdrowić, czy nie?
Bądź pozdro.
Ta?
Pozdro.
No to pozdro. A kogoś jeszcze, nie wiem, z jakichś osób?
No to fipiwka.
Kogo?
Fipifa.
Dobra, to pozdrawiam Pifa?
No.
Dobra, to pozdrawiam Fipifa. Generalnie to wszystko, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i do następnego odcinka. Strzałeczka.